Siema, sobota, trzeciego czerwca. O, tam właśnie żeśmy spali. Tam za tym samochodem. A dlaczego nie śpimy już? Mimo że to jest godzina czwarta pięćdziesiąt. A bo dlatego, bo nasza pogoda się sprawdziła. Według naszych radarów wczoraj pokazywało, że przed godziną piątą ma tutaj przyjść deszcz. Resztki chmury z Austrii. Tam w Austrii wystąpiły burze. Tutaj przyszła resztka chmur, która idzie do Polski. I pada nam deszcz. Równo za piętnaście piąta się rozpadało. Dlatego, jak to Polaczki pomysłowi, postanowiliśmy coś sobie wymyślić. Schronić nie tylko rowery przed deszczem, ale i też siebie. Znaleźliśmy taką kanciapę i schowaliśmy wszystkie swoje rzeczy do kanciapy. Pójdziemy sobie dalej spać. Do siódmej godziny dzisiaj mamy przerwę. Dopiero o siódmej przestanie padać. O, tu wchodzimy sobie i Polaczki sobie śpią tu. Siema, Wiola. <laughs> W takiej kanciapie. Nie wiem, czy będzie coś widać w ogóle. Może być słabo. No, nie będzie widać. O. <laughs> Co? Sprawdziła nam się pogoda, co? <laughs> No, taki lekko niewyspani jesteśmy. Ale opłacało się, bo też mamy teraz suche, fajne miejsce. A oni tam będą moknąć w deszczu. <laughs> Czesi mokną. Polacy są...
Polacy biedaczki są.
A Polacy biedaczki są sushi. Sushi? Sushi. Sushi, sushi. <laughs> O, taka kanciapa. Tutaj jakieś posiłki są w sezonie spożywane.
To choby śliwka? Nie?
Ale to właśnie nie jest śliwka, bo napatrzy-, patrzyłem na to już.
No mówię, to nie śliwka.
No, patrz, tu jakiś magazyn z tego kopa, z tego sklepu.
No.
No, wyjechaliśmy sobie... O której? Po ósmej coś, no nie? Zaś.
Ósme, no.
Po ósmej coś wyjechaliśmy. Tak jak nam pogoda powiedziała, tak właśnie przestało nam padać. Po godzinie siódmej, jak ręką odjął, przestało padać, mogliśmy zacząć się pakować. I co? Lecimy dalej.
Jazdunia!
Jazdunia. Jedziemy do miejscowości yy, Otrokowice. Tam skakujemy na EuroVelo cztery i będziemy się trzymać aż do Taurożnej Lchoty. Tą trasą. Dzisiaj do przejechania mamy sto pięć kilometrów.
O! Uczy się jazdy bez trzymanki z sakwami. Czy jej to wyjdzie?
Chyba.
Nie, nie uda ci się?
<laughs> Nie tak.
<laughs> Nie wyszło. Nie tym razem. I tak dotarliśmy do miejscowości Otrokowice i wjeżdżamy na EuroVelo cztery, który nas zaprowadzi pod samą granicę z Austrią. Bo jak ktoś myśli, że jazda na rowerze to są tylko przyjemności, piękna pogoda i fantastyczne widoki, to się myli. Tak wyglądamy po opadach deszczu. O, cali mokrzy. Właśnie przejechaliśmy przez burzę. Zmokliśmy cali. Od Wioli kurtka, która niby jest przeciwdeszczowa, <laughs> nie dała rady.
Zawiodła.
<laughs> Nie dała rady. Zabrakło nam dwudziestu kilometrów do kempingu. Żeśmy cali zmokli. Ta burza tam co poszła, no żeśmy ją centralnie wjechali. A mieliśmy problem, bo przez chwilę przestał działać mi telefon. Była groźba zalania mojego telefonu, jedynej naszej nawigacji. Co, Wiola, jak jest?
Mokro.
Mokro. <laughs> No.
To same majty.
Po same majty mokro. Jesteśmy na naszym kempingu.
Siema.
O, tu się rozkładamy. Kemping nazywa się yy, Lucina. Autokemp, Autokemp Lucina.
Si.
Podobna cena jak kempingu wczorajszego dnia. Wszystko mieści się w naszym zaplanowanym budżecie. <laughs> No, idziemy po coś do picia. Jutro niedziela. My oczywiście nic do picia, żeśmy nie kupili w sklepach. W ogóle ciężko tutaj o sklepy jakiekolwiek, no nie?
No, same potrawiny zamknięte.
No, same potrawiny zamknięte, wszystko w sobotę otwarte do jedenastej godziny. Dzisiaj za nami sto dwanaście kilometrów.
Jesteśmy dosłownie paręnaście kilometrów od granicy czesko-austriackiej. Jutro witamy się z Wiedniem. A tak wygląda autokemping Sina. Pozdrawiamy Wiola i Daniel. Hello.
Pomachałam.
Jak się spało dzisiaj?
Dobrze.
Trochę nas postraszyło, co? Burzą. Taki wiatr się zerwał, że się baliśmy, że będzie nocka w burzy. A tu za bardzo nie ma gdzie. To nie jak na kempingu w Bystrzycy, że mogliśmy do takiej kanciapy se pójść. Tutaj tego nie było.
Śmierdziało dziadkami starymi.
No, chatki strasznie śmierdziały. Całą noc żeśmy mieli okna się otwarte, bo tam jest co wytrzymać. Łóżka piętrowe fajne takie. A, było spoko. Za tą cenę to było spoko. No, mieliśmy spać pod namiotem, ale się wystraszyliśmy burzy. No i postanowiliśmy pójść do chatki, która znajduje się na terenie kempingu. Tam dopłaciliśmy do tej chatki... Ile? Aha, pięćdziesiąt koron. pięćdziesiąt dosłownie koron. Także bez zastanowienia poszliśmy do chatki. Wyspaliśmy się w końcu. No, no to lecimy. Kierunek Wiedeń. Yo.
Yo. Ciao.
Ciao. Co ściągasz?
Skarpety. <laughs> Rozbieranko w trasie.
Aż minęło dziesięć minut całe. I już się rozbieramy, bo stwierdziliśmy, że jednak nie będzie za ciepło.
Opuszczamy Czechy, witamy na Słowacji. Yo. Żegnamy Słowację, witamy Austrię. Yo.
osiemdziesiąt sześć kilometrów, niecałe pięćdziesiąt do Wiednia i trzydzieści siedem przecinek sześć stopnia Celsjusza w słońcu. Oto podsumowanie <laughs> dzisiejszego dnia z Austrii. Pagórki, gorąco, piękne widoki.
Dzięki.
Wracamy pod znak, pstryknąć sobie pamiątkową fotę. Jak Ci się podoba Wiedeń?
No średnio. Tu ładnie, ale tak to średnio.
No, jesteśmy zdania, że albo, albo źle, albo źle trafiliśmy, <laughs> albo Wiedeń jest taki sobie.
To jest najładniejsze miejsce.
Tutaj jest ładny, taki plac.
To jest ładne, ale tak to...
No, nie pamiętam, jak się ten plac nazywa. A to jest takie jedyne miejsce po godzinie jeżdżenia po Wiedniu w centrum miasta, które nam się spodobało. Plac przed ratuszem, o. I jakieś święto L G B T mają, chodzą z flagami, się dobrze bawią. Co? Robimy foto i spadamy, co? Na nocleg. Nic specjalnego. No. Udajemy się do naszego pokoju we Wiedniu. Pierwszy normalny nocleg od trzech dni. I Wiola zadowolona, bo poko- w naszym pokoju jest wanna. <laughs> Wiola, uśmiechnięta, co? Że wanna jest w naszym pokoju, ne?
No.
O.
Polecę se.
<laughs> Dzisiaj sobie poleżysz. Zasłużone leżenie po trzech dniach. O. I tak wygląda nasz pokój. Hotel nazywa się Hofinger. Hotel Hofinger. Na przedmieściach Wiednia. Fajnie, jutro mamy. Nie musimy przez całe miasto przejeżdżać. Tylko jutro mamy prostą drogę do wylotówki z miasta już. W kierunku Węgier. O, nasze rowery tam stoją zapięte. I z tego co Wiola będzie zadowolona, czyli wanna. Kaj tu się świeci atak, o. Wanna. O.
No, dzisiaj przejechane Dzisiaj przejechane sto... Ile? sto czterdzieści dwa.
sto czterdzieści trzy.
sto czterdzieści trzy i pół kilometra. Jesteśmy w miejscowości Wiedeń. Wiedeń. Nie wiem jak tam inni, ale nam ogólnie ten Wiedeń tak średnio się podoba.
No.
Nie?